Hej, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszych sportowych wtorków. I dzisiaj będziemy grali kolejny mecz i kolejny mecz z Realem Madryt. To jest rewanż Superpucharu, nie Europy, tylko Hiszpanii. W pierwszym meczu było 2-2, także teraz sytuacja jest otwarta. Każdy może wygrać, każdy może przegrać. Okej. Niech się chłopaki rozgrzeją. Oh. Musimy to wygrać. Dobra. Iniesta ma moc, żeby kartony tutaj przewracać. Także jest dobrze. Barcelona, no skład, no nic nie zmieniałem, tak jak widzieliście, tak? Tutaj macie Valdes, Alves, Puyol, Piqué, Alba, Xavi, Boateng, Fabregas, Sanchez, Messi. I na lewym ataku Iniesta. A w Realu Casillas, Arbeloa, Ramos, Pepe, Coentrao, Essien, Alonso, Di Maria, Ronaldo, Modric, Benzema i na ławce Marcelo, Özil, Adan, Albiol i dalej nie widziałem. <laughs> Dobra. O, Benzema na napadzie, zanim Modric, no ciekawe ustawione. Okej. No i zaczyna Real. Luka Modric i przejmuje Xavi, Xavi Iniesta, Xavi Iniesta, o Boże. Ja się nazywam kibicem Barcelony. Nie, naprawdę. Fabregas, Boateng, Alves. Kurwa, gdzie zagrywasz? Przepraszam. Gdzie zagrywasz? Jezu. Alves to jest naprawdę dobry zawodnik, tylko czasami tak denerwuje, że sobie tego nie wyobrażacie. Xabi Alonso, Fabio Coentrao, Karim Benzema, Cristiano Benzema, Modric, Ronaldo, 1-0, kurde! No ale nas zrobili jak młodych. No ale ta bramka to... No, do Ronaldo nie twierdzę, że on jest świetnym zawodnikiem, bo dla mnie on jest zwykłym lalusiem, ale ta bramka była ładna. I to mu trzeba powiedzieć. Bez bicia. Jaki faul? Jaki faul? Jeszcze no bez przesady, kurde! W dupę jak mnie ci sędziowie. Gdzie tu faul był, człowieku? Czy ty kurwa jakiś ślepy jesteś? No. Jedyny kurwa porządny. Piqué. Kurwa, co wy gracie dzisiaj? Sanchez. Wyprzedza Coentrao.
Aj, Jezu, jak mi się źle steruje. Jeśli ktoś wie, jak ustawić w tej Fifie analogii od pada do PS3, to niech mi to napisze w komentarzu. Proszę was, naprawdę. Przecież to się nie da grać na tych zwykłych, kurwa, klawiszach. Alves odbiera, Alves, świetnie. Messi! Messi! No nie! W dupę! Alves. A, ale Messi miał sytuację. Benzema w kontrataku Real Madryt. Odbiera Kevin Prince Boateng. Boateng, Boateng przy piłce. No i Casillas to łapie bez najmniejszych problemów. Panowie, nie tak. Kurde Messi, jak masz taką setę, no to wam wykorzystaj, no. No jesteś najlepszym zawodnikiem świata. O, Alexis Sanchez, gol! Gol! Alexis Sanchez. 24. minuta spotkania. Rozpędza się, uderza i Casillas bez szans. Tak jest! Piłka do Ronaldo. Alves. Ale Ronaldo cały czas... No i świetnie Sanchez. Sanchez. Nie dość, że zdobywa bramkę, to jeszcze pomaga kolegom w obronie. Świetnie, wychodzi z piłką. No Messi, no kurwa, nie zatrzymuj się w połowie. Jak mnie to wkurwia. Jak oni biegną, zatrzymują się w połowie, to wy sobie tego nie wyobrażacie, nie? Modric. Di Maria! Brawo! Brawo! Brawo Valdes. W sytuacji sam na sam nie wykorzystuje Di Maria. Ja pizgam. Broni się Barcelona. Real Madryt na tarciu, Di Maria. Ale znów Boateng. I Xavi. Jordi Alba podłącza się do akcji. Zagrywa do Iniesty. Iniesta. Boateng. Dani Alves. Ależ Barcelona klepie. No ale nic z tego nie wyszło. Dośrodkowanie i...
Messi! Próbował oddać strzał, ale ten strzał został zablokowany. 38 minuta spotkania. Benzema, świetnie Puyol. Essien. Modric. Ale przejmuje to wszystko Xavi. I Iniesta, Iniesta sam na sam, Iniesta. Uderza! Aj, Casillas. Brawo, ładna akcja. Xavi wykonuje teraz. Aj, tam się pogubiła Barcelona. No i Benzema. Sam w ataku. Ale jest już Dani Alves. Dani Alves. Boateng, Alves. Sanchez. Świetnie. Brawo! Aj, gdyby nie Casillas, mielibyśmy pewnie bramkę. Sędzia doliczył minutę. Puyol. Sanchez. Boateng. Aj, traci. Okej, mamy przerwę. O, i po przerwie mamy 1-1, w dwumeczu 3-3. Sprawa dalej otwarta. Bramki 1, strzały 4-2 dla Barcelony. <clears throat> Posiadanie piłki 54-46. Co tu mamy jeszcze? Przejęcia, no to tam 12 Barcelona, 5 Real. Żółta kartka 1 dla Barcelony. Spalone 1 Real. Rożne 1 Barca. Celność strzałów po 100%, dokładność podań 83 Barcelona, <coughs> 88 Real. No tutaj w 7 minucie Ronaldo, w 9 Alves dostaje żółtą kartkę, moim zdaniem niesłusznie, tam w ogóle nie powinno być faulu. I Sanchez zdobywa bramkę w 24. No i przechodzimy do drugiej części spotkania i rozpoczyna Messi, Sanchez, Fabregas, Iniesta, Boateng, Xavi, Boateng, Iniesta, Alba, Alba, wyprzedza tutaj Arbeloa, Alba, Alba! Ładne dośrodkowanie, akcja naprawdę składna. No i Benzema. Ale wszystko... O, Piqué. Piqué wyjaśnił, ale stracił Xavi przejmuje Sanchez. Jest szansa. Sanchez Xavi traci, kurde, przepraszam. O, tutaj jest niebezpiecznie, niebezpiecznie, Modric. No i tak to się kończy. Di Maria w 52 minucie spotkania daje prowadzenie Realowi. Tak się kończą takie straszne błędy Barcelony. To im się wcześniej nie zdarzało. Boateng, Xavi, Jordi Alba, Cesc, Iniesta, No i strata kolejna. Ale... Aj! No jaki faul! Kurde! Özil za Modricia. Musimy strzelić bramkę chociaż, żeby doprowadzić do dogrywki. Ale nie możemy stracić przy tym, chłopaki. Puyol. Ej, kurde! Bez takich kurwa strat. Brawo, brawo, Piqué. Jeszcze wygrywa pojedynek główkowy, no świetnie. No ruszcie się do tego ataku, kurwa ludzie. Iniesta. Iniesta! Jak on tego nie trafił? Andres Iniesta! Kurde, Andre, jak mogłeś tego nie trafić? Taka ładna akcja. Iniesta, Iniesta. Aj, no dobrze, brawo, faul. I tylko kto? Taktyczne rzuty wolne, wezwij trzeciego, podkręcony strzał trzeciego zawodnika. RB plus B. No ale takie strzały trafia w mur Messi, no to był strzał rozpaczy. Strzał rozpaczy Barcelony. Real cały czas na prowadzeniu. Özil, Di Maria. Ale przejmują i jest szansa. Cesc Fabregas. Messi! Jest Messi! Jest! 2-1! 2-2, przepraszam. 67. minuta. Leo Messi, gol! Gol! Golissimo! Brawo. Jakie zmiany trzeba zaprowadzić? Tak, Dani Alves. Adriano. I Sancheza. I Cuenca. Godzina, która jest 8:45, okej. Gol! I za Cuenca Adriano za Alvesa i Sancheza. 4-4 w dwumeczu. Bardzo ciekawy dwumecz, bardzo. No, worek z bramkami naprawdę nam się tutaj rozwiązał. Ale teraz Benzema, faul. Ale już naprawdę końcówkami nóg, także... To... Czerwona kartka Adriano po wejściu, kurwa mać. Dobra, musimy zrobić coś takiego. Rezygnujemy z Fabregasa.
Tak, i za Fabregasa musi wyjść Fontas. No Cesc niczym się nie wyróżnił w tym spotkaniu. To podanie do Messiego, po którym padła bramka, no to on wykonał, no ale... Tak to, no i Fontas na boisku. Ja bym... Puyol dobiegnij do muru. Aj, brawo, brawo Wiktor! Cristiano i Iniesta. Isaac Cuenca, ale tam nikogo nie ma. I brawo, Isaac Cuenca przyjmuje. Messi. I Xavi dochodzi do tego podania. Xavi. Faulowany Xavi Hernandez. Ja bym za to dał kartkę. No nie ma kartki, kurde! Messi podaje. Jordi Alba. Iniesta! I brawo dla Casillasa. Arbeloa walczy z Albą. Arbeloa wybija to na out. Piłkę ma Barcelona. Jordi Alba. Xavi i... Boateng! Boateng! Źle przyjmuje sobie tą piłkę. Özil. Brawo dla Piqué. Barca ma czas się wrócić. 78 minuta spotkania. Özil. Niebezpiecznie pod bramką Barcelony. I Piqué. Piqué wszystko wyjaśnia. No ale znów strata. Głupia strata. Benzema. Iniesta. Leo, ruszaj! Leo, no kurwa! Iniesta! Sparował piłkę. No i zablokowany strzał Isaaca Cuenki. Fabio Coentrao, Cristiano Ronaldo, Benzema. I przyjmuje wszystko Puyol. Ale znów strata, i strata teraz, kolejna strata po stronie Realu. Xavi. Boateng, Iniesta. Iniesta! Boateng! Casillas broni. Xavi.
O, i tam Fabio Coentrao walczy z Fontasem i Fontas przy piłce. Messi! Ależ doliczony czas gry 3 minuty, tak, jeśli dobrze widziałem. Dawać, chłopaki, dawać. Jeden dobry strzał. Iniesta i prosto w Ikera Casillasa. Będzie dogrywka. Będzie gorąco. Jeśli Barca nie straci jeszcze gola. Gdyż na tarciu jest Real, ale wybija Piqué. Sędzia pozwala grać dalej. O! Ale świetny strzał Özila. Jeszcze mamy rzut rożny. Piłkę wybija rozpaczliwie cały czas FC Barcelona. Arbeloa, Özil, Essien. Ale Barca odbiera piłkę. Teraz Barca rusza, ale sędzia nie pozwoli tak. Sędzia nie pozwoli kończyć akcji Barcelony. No i Barca w dziesiątkę musi grać w dogrywce, nie ma już zmian. Tak prezentują się statystyki. Strzałów 14 Barcelony i 6 Realu. No i rozpoczynamy dogrywkę. Benzema, Özil, Essien, Benzema, Xabi Alonso, Özil i brawo dla Piqué. No i Messi rusza, on jest groźny, ale przejmuje to Sergio Ramos bez najmniejszych problemów. Özil. Brawo! Ale tam leży i zwija się z bólu Di Maria. Chyba będzie zmiana. Tak, Kaka za Di Marię. I piłkę wybija Özil. Victor Valdés, Puyol, Piqué, Puyol, Piqué, Boateng, Piqué, Xavi, Messi, Jordi Alba. Rozpędza się Jordi Alba. No ale to nie wyszło, to nie miało być tak, Kevin. Cuenca jest tutaj blisko, ale wybija Casillas. Setna minuta spotkania.
Xavi. Messi. Messi tu czaruje. Messi! Casillas łapie. I odbiera Jordi Alba, ale tam był faul, tam był faul. No i Arbeloa będzie wprowadzał piłkę do gry ze stałego fragmentu. I Iniesta dzisiaj wszystko wybija, każdy stały fragment. No i nieporozumienie w szeregach FC Barcelony. Kolejne, kolejne, to już trzeba podkreślić. I Kevin Prince Boateng odbiera piłkę. Messi! Czy Iniesta strzeli gola? Nie, Casillas. Fantastyczna sytuacja dla Barcelony. Tam Messi trochę źle zagrał. Xavi. No i Alonso. Benzema. I koniec pierwszej części dogrywki. Barcelona na razie, bo jest w upałach, ale miała też swoje sytuacje. Oddała 3 całe celne strzały. Znaczy celnych 0, ale strzałów 3. Real nie oddał żadnego. Ale więcej mi się zdaje, że działo się pod bramką Barcelony, chociaż tych strzałów nie było. <coughs> Przepraszam. Oj, i nieporozumienie kolejne, kolejne nieporozumienie. Jest naprawdę tego dużo dzisiaj. Fontas. Cuenca. Iniesta. Cuenca. Messi. No i jakiekolwiek próba oddania strzału to już jest blokowana przez graczy Realu. No i Benzema czy Puyol? Benzema! Puyol, brawo, ale Benzema dochodzi cały czas do piłki. I tam jest Xabi Alonso. I w własną siatkę uderza Cristiano Ronaldo. Valdés. Messi wygrywa pojedynek główkowy, ale nie w tą stronę, w którą powinien. Ale tam ratuje sytuację Piqué, on naprawdę dzisiaj gra dobrze. No i nieporozumienie, kurde, ludzie! Podać kurwa nie potraficie. No już się zdenerwowałem, no. Kolejne nieporozumienie. Kaka. No i na czystej sytuacji Karim Benzema. Brawo dla Jordiego. Kurde, ludzie! Ogarnijcie się wreszcie, kurwa.
No i Wiktor Valdés łapie piłkę. Minuta doliczona. To będzie ostatnia akcja. Ale może być zwycięska. Boateng. Rozpędzony Boateng. Iniesta! Słupek! Nie! Kurde! Odbiera jeszcze Messi, ale to na nic. To na nic. Sędzia zakończy spotkanie. Będą rzuty karne, ależ Iniesta miał sytuację. Ależ ją zmarnowali. Kurde! To jest naprawdę długi odcinek. Ale jakże emocjonujący. Rozpocznie Cuenca. Cuenca i gol! Ja nie wiem, jak się bramkarzem broni. Kaka. Chciałem powiedzieć kłaka. Kaka! Ja nie wiem, jak się rzuca bramkarzem. Fontas. Fontas i bramka. Ale ja muszę zobaczyć, jak się rzuca bramkarzem, bo ja nie wiem. Kontroler. Asysta. Częściowa asysta ręczna. No dobra, tylko jak to się robi? <laughs> Kontroler. Atak, obrona. Sprint, poruszanie, taktyka. Szarża bramkarza, Y. Jak to się robi? O Jezu. Nie wiem. Wcisnę wszystkie przyciski. <laughs> O, to będzie głupie. Iniesta. Iniesta gol. A, ty mi muszę, dobra. Benzema w środek bramkarza. I Messi. Messi trafia. I musi trafić tego karnego Cristiano Ronaldo. Trafia. Bez szans Wiktor Valdés. Ale jeśli trafi Kevin Prince Boateng, Barcelona wygrywa. Trafia i Barcelona to wygrywa! Visca el Barcelona! Tak! Brawo! Barcelona zwycięża w tym spotkaniu. Kevin Prince Boateng zdobywa decydującą bramkę. Tak! Barcelona się cieszy z pierwszego trofeum w sezonie i w naszym sezonie wspólnym. Tak, brawo!
Tak, jest! Okej, zawodnikiem meczu Sanchez. Nie? Nie Sanchez. Zawodnikiem meczu Casillas, tak, to mu się należy, naprawdę wielkie brawo dla niego. Jemu się to zdecydowanie należy, tyle strzałów, ile on dzisiaj obronił, to ja dawno nie widziałem. A w naszych szeregach najlepszy był Sanchez, Messi, Boateng, tutaj ładnie widzę. No ale Piqué, dla mnie Piqué był znacznie lepszy niż Jordi, niż Puyol, niż Fontas w ogóle. Może się mylę. Tak, a tutaj no nikt nie osiągnął więcej niż 7 oprócz Casillasa. Także to chyba zawód, no chociaż dwie bramki strzelili, tak? Tak, z Adriano zawieszony. Okej, myślę, że no co, no dzisiaj nic więcej nie pokażę wam, gdyż ten gameplay i tak długo trwa. Atletico z nadzieją, że Juan Mata do nich dołączy, Agüero i Cavani możliwymi wzmocnieniami w drużynie FC Bayern Monachium. No i w kolejnym odcinku rozpoczniemy już ligę, tak, wyczekiwana liga. Jeśli tu dobrze widzę, to Real Sociedad, czy czekajcie, to jest tak, Real Sociedad będzie naszym przeciwnikiem. Będzie to dobry mecz, tak, będzie dobry mecz. Więc ja się dzisiaj z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.